Od rany do siły, przekształcanie emocji w energię zmieniającą życie. Zamknij oczy na chwilę. Wyobraź sobie, że każda emocja, którą kiedyś tłumiłeś, jest jak kamień w niewidzialnym plecaku, który nosisz na ramionach. Czujesz ten ciężar? To zmęczenie, którego nie da się wytłumaczyć samym snem. Ten brak motywacji, który pojawia się bez powodu. To uczucie wyczerpania, mimo że nic nie zrobiłeś. To nie lenistwo. To nie słabość. To twoje ciało przypomina ci, że przez lata nosiłeś plecak, który nie jest twój. Dziś chcę ci pokazać coś przełomowego, te kamienie to nie śmieci, które musisz usunąć. To fragmenty uwięzionej energii, które po uwolnieniu stają się życiodajną energią. Neurobiologia wyjaśnia to, każda emocja to w istocie energia w ruchu. Strach przyspiesza bicie serca i przygotowuje cię do ucieczki. Smutek skupia energię do wewnątrz, pozwalając na refleksję i odpoczynek. Gniew mobilizuje całe ciało do działania. Problemem nie są uczucia. Problemem jest tłumienie. Kiedy emocje są tłumione, energia ta zostaje zablokowana, a ciało musi poświęcić ogromne zasoby, aby ją utrzymać w pułapce. Dlatego tak wiele osób żyje zmęczonych, niespokojnych i pozbawionych motywacji, ich energia życiowa jest inwestowana w podtrzymywanie tego, czego nie pozwalają sobie czuć. Dobra wiadomość jest taka, że kiedy uwalniasz te emocje, nie znika ona w pustce. Ona się transformuje. Niewyrażony smutek staje się współczuciem. Tłumiony gniew staje się determinacją. Uwolniony strach przekształca się w jasność umysłu i rozwagę. Każda emocja kryje w sobie dar. Ale pojawia się dopiero wtedy, gdy przestajesz z nią walczyć. Pomyśl o kimś, kto zawsze czuł gniew z powodu niesprawiedliwego dzieciństwa. Tłumiony gniew przeradza się w urazę, wybuchową złość lub chorobę. Ale kiedy go rozpoznasz, poczujesz i uwolnisz, ta sama siła staje się paliwem do stawiania granic, obrony swoich wartości, ochrony bliskich. To, co kiedyś cię zniszczyło, teraz cię wzmacnia. Niedawne badania z zakresu neuronauki emocjonalnej pokazują, że kiedy świadomie przetwarzasz emocje, mózg aktywuje korę przedczołową, która integruje doświadczenie i przekształca je w naukę. Ciało mi przestaje ciągle wysyłać sygnały alarmowe, a układ nerwowy się reguluje. Oznacza to, że nie tylko leczysz się emocjonalnie, przeprogramowujesz także swoją biologię. Twój układ odpornościowy się wzmacnia, serce bije bardziej równomiernie, a twoja energia życiowa wzrasta. Zapraszam cię teraz do praktyki. Zamknij oczy. Oddychaj głęboko. Pomyśl o niedawnej emocji, której unikałeś, aś, może gniewie, strachu lub smutku. Obserwuj ją w swoim ciele. Gdzie jest najsilniejsza? Wyobraź sobie tę emocję jako falę energii. Nie walcz z nią.
Pozwól jej wzrosnąć, osiągnąć szczyt i stopniowo opadać. W trakcie tego powtarzaj w myślach: ta emocja mnie nie definiuje. To tylko energia w ruchu. Mogę pozwolić jej płynąć. Poczuj, jak, gdy ją puszczasz, twoje ciało staje się lżejsze. Uwięziona energia zaczyna przekształcać się w jasność, spokój i siłę. Kiedy nauczysz się uwalniać i transformować, twoja historia przestaje być balastem, a staje się źródłem życia. Twoja przeszłość nie jest już łańcuchem. Twoje ciało nie jest już polem bitwy. Twój umysł nie jest już wrogiem. Odkrywasz, że zawsze była w tobie siła czekająca na uwolnienie. Dlatego następnym razem, gdy poczujesz intensywną emocję, nie uciekaj. Nie tłumij jej. Żądaj sobie pytanie. Jaka siła kryje się za tą emocją? Ponieważ każda emocja, którą uwalniasz, nie tylko cię uzdrawia, daje ci również siłę do tworzenia życia, na jakie zasługujesz. Dziękuję za wysłuchanie, za pozwolenie sobie na odczuwanie, za nadanie nowego celu swojej uwięzionej energii. Pamiętaj, w każdej rejni tkwi ziarno siły. A kiedy podlewasz je świadomie, rozkwita w wolności.